Co do mentalności przedstawicieli diaspory żydowskiej, to mam taką krótką anegdotę tylko. Kiedy byłem kiedyś w Izraelu, w Tel Awiwie, miałem okazję spożywania posiłku z panią w starszym wieku, Żydówką, która urodziła się w Polsce, jednak po II wojnie światowej, krótko po II wojnie światowej wyjechała do Tel Awiwu z rodzicami i rozmawialiśmy na wiele tematów. Byłem bardzo ciekawy, bo miałem wtedy chyba pierwszy raz okazję, aby na spokojnie porozmawiać z Żydówką. Więc nie dziwi fakt, że w pewnym momencie konwersacja zeszła na tematy związane z historią i z II wojną światową. I w trakcie rozmowy ona spojrzała na mnie i mówi: Macieju, ale mam ogromny żal do Polaków. Spojrzałem na nią zdziwiony i zapytałem, ale do czego możesz mieć żal? Przecież tylu Żydów było ratowanych przez Polaków. Na co starsza pani odpowiedziała, no tak, ale było wielu Polaków, którzy mordowali Żydów. Na tą uwagę stwierdziłem, no tak, szanowna pani, ale było i wielu Żydów, którzy mordowali Żydów. Ta uwaga wywołała wstrząs. Siedzieliśmy, pomimo tego, że siedzieliśmy w restauracji, pani walnęła w stół. Spokojna osoba zamieniła się w bardzo niespokojną i ordynarną osobę. Zaczęła krzyczeć na mnie, że nie wolno tak mówić. Nie wolno tak mówić. Ja siedziałem spokojnie, patrzyłem na nią i dopytałem, a dlaczego nie wolno tak mówić? Ona mi na to, bo kiedy Żydzi wydawali swoich, to robili to z przymusu, a kiedy Polacy pozwalali mordować Żydów, to robili to z wolnej woli. Antysemitą nie jest ten, który nienawidzi Żydów. Antysemitą jest ten, którego Żydzi nienawidzą.